Cześć, dzisiaj muszę się spieszyć, bo zaraz włączy się motorówka i będzie jazda. I dzisiaj chcę pokazać Wam, jak można zrobić wiersz ze strumienia, ale najpierw przeczytam ten wiersz, a potem przeczytam strumień, który pisałam pierwotnie i z którego wydobyłam ten wiersz. Zamiennik. Zagałęziło się w mojej głowie, odkąd wyjmowałam kleszcza po kleszczu. Strach to atrapa bezpieczeństwa, nie to co czysty, umyty wiatr. A teraz strumień. Same gałęzie, zagałęziło się w mojej głowie, odkąd wyjmowałam kleszcza po kleszczu, w ogóle się tym nie przejmuję. Najwyżej znów będę wyjmować. Nie warto się ograniczać i dawać pierwszeństwo strachowi. Strach to nie jest dobry doradca. Jak na wróble, taka atrapa bezpieczeństwa. A dlaczego mam się poddawać? Pomiędzy gałęziami są kolory, tlen i uśmiechy. Myślę, że każdy owad i jeszcze mniejsze istoty wszystkie uśmiechają się do siebie albo do świata. To taki zwyczaj, by poczuć się lepiej. Co wywołuje uśmiechy? Memy? Teraz po burzy, a może deszczu, przeglądam się w kałuży i przeglądają się moje buty i dłonie i kolczyki i wiatr też przegląda się w takiej samej kałuży. I jest jakby czystszy, umyty. Wiatr na wietrze to czysty taniec i powietrze, przezroczyste, rzęsiste, kryształowe. Pomiędzy gałęziami wciskam się i przechodzę pomiędzy, a pieniędzy nie trzeba. I to był strumień, a wiersz słyszeliście na początku. Także z każdego strumienia z głowy można coś zrobić. I to robię właśnie na warsztatach. Nie tylko. A dzisiaj miejcie dobry dzień, ale niezbyt słoneczny, albo chowajcie się w cieniu. Trzymajcie się, cześć!